Męczenie graczy runda, nie wiem która, po prostu kolejna. Robię ten odcinek po raz drugi, bo jakby miałem winstreak 14 i ogólnie była ciekawa sprawa, ale nie nagrał mi się dźwięk, więc fajno. Prędkość znajdywania graczy mnie teraz naprawdę pozytywnie zaskakuje. Nie wiem, z 10 sekund czy 15 czekałem. Poważnie. To już dłużej ta gra się <laughs> ładuje niż szuka gracza. Jeżeli ona tam już coś gadała, to znaczy, że Colt już tu jest. Aha, i nawet wiem gdzie, chłopie. Właśnie miałeś komunikat, że Juliana cię napada, a ty po prostu lecisz na pałę.
Walczymy z Coltem! Potrzebne wsparcie!
Spoko, mordo, da się załatwić. O Jezu! To zmniejszenie szybkości strzelania znacznie jest zauważalne. Bo ja jakoś to zamieniłem ten ognisty granat na coś przydatnego. A, pijawkę! Na pijawkę zamieniłem. Jezu, jak ty biegasz jak powalony. Naprawdę myślisz, że coś ci to da? Cokolwiek? Masz tam do oceanu czy cokolwiek, nie wiem. Pum! Granatem? Serio? Robiąc te odcinki czuję, że to wygląda tak, jakby Juliana była overpowered. Serio. Muszę zrobić jakieś polowanie Colta na Julianę. Po prostu wbijać do miejsca, gdzie jest zawsze Juliana, czyli do Abdam nocą i na nie polować. Zakładam, że wynik będzie podobny. Znaczy może nie będę tyle podrzucał, bo jakby tam karnekinezy nie mam, ale piu, piu, piu i koniec. Czemu kolejny gość leci w tamtą stronę? Czemu kolejny gość tutaj gdzieś się bawi z tym? Co jest? Obsesję macie jakąś czy jak? Bum. Chcesz jeszcze raz? Masz. No mordo, mógłbym cię zabić na luzie, ale ty przecież się schowasz do tuneli zaraz. Musi się poruszać, żeby się nie cofnął do tuneli po śmierci i nie wyszedł po prostu. A to jest badziewna mechanika, serio. Oni to powinni zablokować i to dawno temu. Gra wyszła we wrześniu, jest grudzień, dalej nic. No i przez to takie dziady, które stoją w miejscu i ciula robią, będą żyć troszkę dłużej. On się teraz respi tu. Co? Czemu ja mam to... Okej, coś się zbagowało najwidoczniej. Hej! <laughs> Przyjdziesz tu? Mordo, jestem w twoich tunelach. O, chyba mnie zauważył. Hop, jestem tu. Jezu, jakie to jest głupie. Nie no, on ma mnie gdzieś. No nie gadaj, że ty znowu jesteś tu. Nie, stwierdzam, że chyba jednak tą pijawkę trzeba wywalić. Jednak wziąć pod obrażenia. Bo on nie używa żadnej mocy, a strasznie dużo życia mi zjada. Tak czy siak. <laughs> Nawet go nie widziałem, zza kamienia go wziąłem. Znaczy najpierw go widziałem i go złapałem, ale jak nim rzuciłem, to już go nie widziałem. Poważnie, byś jeszcze uciekał przede mną?
Jezu, jak to laguje. Naprawcie te serwery. To jest jedna z tych gier, w których skill jest prawie wszystkim. W sensie, w zależności od tego, na jakim jesteś poziomie, no to rozgrywki mogą wyglądać tak jak u niego, albo tak jak u mnie. No on raszował do jednego punktu i nie był w stanie nic zrobić, jedynie coś tam czasami mnie zranił. A ja ciup, ciup, ciup rzucam nim na lewo i prawo, jeszcze się z niego śmieję. Kurde, jakby ta gra była jakaś popularna, to mógłbym robić coś takiego jak granie z widzami po prostu, polowanie na nich. I wtedy jestem pewien, że byłoby więcej doświadczonych ludzi. A? Za głośno chodzisz, chłopie. Mhm, to ja strzelaj sobie, strzelaj. Nie, spadłem. Nic sobie nie zrobiłem. Jak? Jak on przyszedł? Tędy nie przeszedł. Nie zrespił się tu. Czy on przyszedł tamtędy? Czy on tam jeszcze rozwalił ich? Nie, bo on był tu. Czyli musiał... Dobra. Gdzie ty kurde? A tu! Dawaj, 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 szybciej, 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 szybciej! Jezu, naprawcie te serwery, proszę was. Jako Colt to tak szybko się to zbiera. A jako Juliana to jest masakra jakaś. Pal gumę! Pal gumę! Pal gumę. Prosta sprawa. No. Troszkę wyssałem ci moc, mordeczko. Ale chyba wolałbym jednak te obrażenia, wiecie. Z biodra również muszę mieć, żeby to coś w ogóle trafiało. Uderzenie gromu też muszę mieć, bo to jest shotgun, a ja dystans i w ogóle nie mam miejsca na pijawkę. A ja bym sprawdził jedną rzecz, wiecie? Jakby ten rapier jest OP i w ogóle, nie? No, ale zostawia mi jedna kwestia. Jakby wziąć to, na przykład. Wezmę sobie z krwawieniem, bo nie ma co tamtego Cold Snake brać. Na pewno to, żeby szybko celować. To, żeby, no wiecie, szybko chodzić, jak celujemy. Chociaż nie, to może się, nie, to nie się przyda, ja nie będę tak łaził. Przecież to będzie mi przeszkadzać. Umysłowa pijawka. I uderzenie gromu. Nie wiem, jak bardzo te obrażenia spadają podczas, jakby wiecie, dalekiego strzelania. Myślę, że dosyć mało, bo to w końcu snajperka, ale zawsze jakoś tam może spadać, nie? Musiałbym ogarnąć, jakie to są wartości i czy w ogóle opłaca się to uderzenie gromu brać. Nie podoba mi się ten skin. On jest kolorowy i w ten sposób mogę się wtapiać jakby w Eternalistów. Jeżeli biegam i skaczę, to może nie, ale jeżeli stoję w miejscu, to jest to całkiem pomocne. Chociaż rzadko kiedy nadarza się taka okazja, po prostu zmienię na coś normalnego. Okej, znowu mamy tą mapkę, czemu by nie? Czemu tu jest tak ciemno? Wszystko Fristat była ciemna, halo. Okej, chłop się nieźle strzela. A mnie nieźle laguje. Nie. Bye bye. Przecież no co ja mam tu zrobić? Już tak graliśmy i jakby nie było zbyt przyjemnie. Naprawdę powinno jakoś sprawdzać to połączenie, a nie masakra. No wbijam i od razu wychodzę, bo nie jestem w stanie nic zrobić. Aha, nice.
No, biegnij. Oj, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Teraz zdecydowanie dobry pomysł. Te, chowaj się tak. Mhm. Coś ci to pomoże, nie? O no, super! Był, widziałem go przez chwilę. Nie, to nie jest dobry pomysł. To nie jest absolutnie dobry pomysł. Szczególnie, że jakby jeszcze jest taki plus tego wybuchowego rapiera, że to jest wybuch, więc chłop przez chwilę nie do końca wszystko widzi. Niewiele to zmienia, ale odrobinę dezorientuje. Koniec. W sensie jednego życia. Mordo? Wyjdziesz? Nie wiem, głupi ci ludzie. Czemu on żadnej animacji nie ma? Nie, no dobra, dam ci spokój, spoko. Mordo, żyj. On do tej, jak to się nazywało? Moxie? Do tej minigry chcę iść. Róż zad. Róż zad. Wiem, że tam jesteś. No właśnie. Cześć, obrzucić cię moim towarem. Dlaczego ludzie są tacy głupi? Albo siedzi w tych tunelach, albo disconnect. Jakby jak jeszcze ktoś nie ogarnia gry, to ja rozumiem. Ale jak odwala takie coś, trochę cringe. <laughs> Wchodzę sobie na Steama i patrzę, jest opinia dotycząca Five Nights at Freddy's Security Breach, tego nowego, nie? Polecane. Fred. <laughs> To jest dobre. Chciałbym móc jakby, nie wiem, skontaktować się z niektórymi graczami, tak oprócz pisania na Steamie. Zastanawiałem się, czy chłopa jestem w stanie w ogóle znaleźć, jak on ma dwa znaki zapytania w niku. Nie jestem w stanie. Niestety nie. Też nie wiem, jakoś nie wyobrażam sobie, żeby po prostu pisać do ludzi na privie: ej mordo, jesteś nobem. <laughs> Nie no, nie napisałbym tak, ale nie wiem. Spytałbym, czemu wychodzi z gry. Jeżeli nie umiesz grać, to wyłącz po prostu inwazję czy coś takiego. Dobra, jest zamknięte, czyli on już wyszedł. On już pewnie tu chwilę siedzi. Ty kuźwa, to jest ten sam, czy jak? Nie no, niemożliwe. Ale to jest dobra taktyka, żeby tak robić. Jeżeli ktoś siedzi w miejscu oczywiście. A on się teraz cofnie do tuneli, nie? Hehe, boy! Boom! Boy! Siema. Bu. Bu.
Pum. <laughs> Bawi mnie ten dźwięk. Au! Au! <laughs> Umarł? Poważnie? A nie, nie umarł jednak. Ale weź rusz stąd swój zad. Ja sobie ucieknę czy coś. Boję się ciebie. Weź się rusz. Ja tego chłopa kołczakiem zabiję. Ja normalnie go kołczakiem zabiję. Ja wam mówię, ja to zrobię. Ej, problem w tym, że jest mało amunicji w kołczaku. Tak, zdecydowanie dobry pomysł. Chociaż w sumie leczenie ma. To dobry pomysł. Nie no, ten kołczak to zadaje takie po prostu beznadziejne obrażenia, że to nie ma opcji tego zrobić. Dobra, tym razem wtedy była taryfa ulgowa, teraz już nie ma. Męczysz mnie, gościu. Dixie Dean 242. Potężny nick, powiedział Wafel. Ale ja mam D, wafelek, D. Ten potężny przedimek, czy jak to się nazywa. Nie wiem, nie siedzę na humanie, nie wiążę swojej przyszłości z McDonaldem. Ale nie, tak osobiście, moje jakby takie przemyślenia co do kierunków w liceum i w ogóle. Zauważyłem, że jakby matfis u mnie, przynajmniej w szkole, jest lepszy we wszystkim. Jak był gość jakiś ten praktykant psychologii, on nam robił jakiś test z umiejętności rozpoznawania emocji. My byliśmy najlepsi. W angielskim również pani mówi, wy jesteście najlepsi, tamte humany i te inne są takie tępe. I ogólnie jeszcze niektórzy się śmieją, że na biolchem jak idą faceci, to się z nich śmieją, że haha, biolchem to jest kierunek facetów. Ale tak właściwie, jeżeli facet idzie na biolchem, to znaczy, że on wie, co robi. Bo jest taka, właśnie jest ten stereotyp. Kobieta? Biolchem. I jeżeli laska nie potrafi absolutnie nic, a ma, wiecie, za wysokie ego, żeby iść na humana, no to idzie na biolchem. Oczywiście na biolchemie mogą być też normalne dziewczyny, ale jest tam dużo takich całkowitych debili. A jak wiadomo, human to human, to jest takie miejsce dla ludzi, którzy nigdzie indziej się nie dostali. I dla wyjątków, którzy rzeczywiście to lubią, chociaż nie wiem, kto lubi WOS, historię i polski, nie rozumiem. Hello, jesteś tu? A, nie sprawdziłem, jaki to jest gracz, Sam Alexis. Meh. I Frank nie gadał, że zabili nam ludzi, więc... Czy ja tu widziałem... Tak. Więc zapewne chłop tutaj od razu przeskipował, on nie zabijał żadnych wizjonerów. No co, wyrzucać we mnie granatami? Halo? Czekaj, co? Był tu? Przeskok! No bo co by innego? Tutaj jesteś. Ktoś mi kiedyś argumentował, że jak masz niewidzialność i przeskok, to jest trudno cię znaleźć. Bo niby wiesz, z której strony chłop jest, ale nie widzisz go. Bullshit. Przeskok pod stealtha to jest taki syf. Colt hakuje antenę. Gdzie? Przecież tam mina była! Gościu!
Nie wybuchła ta mina jednak. Masz, leżysz. Dostałeś chyba 3 razy. Znowu znaki zapytania, co jest? To jakieś chyba chinole są. Co z tą miną się odwaliło? Nie wiem. Nie mam pojęcia. On był centralnie obok niej. Nie mam pojęcia, co się z tą miną stało. Na pewno jej nie zhakował, bo bym to widział i żeby przy mnie wybuchło. Nawet tam nie szukałem, nawet tam nie patrzyłem, no bo halo, przecież tam mina była. Szukanie gry nie powiodło się, nie znaleziono. No to może znaleźć drugiego? Halo, co jest? Nie wiem, niektóre mechaniki tej gry są tak zepsute czasami. Na przykład, nie wiem, raz mina nie zadziała, raz chłopa cofnie 2 razy dalej niż powinno, raz to w ogóle nie wiem, co się stanie. Nie, w ostatnim odcinku, w tym, którym mi się zepsuł dźwięki, którego nie wrzuciłem, również coś się stało z minami. Zaminowałem wyjścia i chłop uciekł. Nie mam pojęcia jak. Te miny były centralnie przy guziku do ucieczki. Tam, gdzie się, wiecie, wpisuje kod. I on na pewno tego nie zhakował. To nie miałby czasu tego zhakować. Nic nie wybuchło, nic, żadnych strzałów, wybuchów, nic. Nic. On po prostu sobie uciekł. Także te miny, niby fajna sprawa, ale wygląda na to, że czasami się jednak trochę psują. Oho, coś mi się tu nie podoba. Jak myślicie co? Fajno, nie muszę czekać, aż chłop ruszy zad ze spawna. Tam? Dawaj, dawaj, dawaj. Uuu, też masz to. Umarł, dobra. Dobra, nie trafiłem. Uhu. Gdzie ty jesteś? Tu. Kurde, chłopie. Snajpę ma. Dobra, pal gumę. Teraz już tego nie przeżyjesz, nie ma opcji. Ale on tym granatem rzucił. Ej, ale trafił prawie. Nie wiem, próbuję jakoś to wykorzystywać, żeby jakoś się nauczyć z tym strzelać. W miarę mi idzie, ale często nie trafiam. <laughs> No nie można od razu wszystkiego umieć, trzeba się nauczyć najpierw, nie? Dlatego tak łatwo idzie. <laughs> Nie, ale wiecie co? Ja nawet przewidziałem to, że ten Deathloop będzie jakimś niewypałem. Że oni tu coś odwalą złego i że zostanę jednym z nielicznych youtuberów, którzy w ogóle w to grają. Po tej rozgrywce wezmę, wpiszę w YouTube'a Deathloop, wezmę filtr, żeby były filmy z przeciągu ostatnich 7 dni i zobaczę, ile jest osób, które cokolwiek tu robią. I czy są to osoby, które przechodzą grę po raz pierwszy, czy jakieś takie kozaki Julianowe, powiedzmy.
No naprawdę nie trafiłem, Jezu, jakiego ja mam cela. U, ale tu headshot trafił. Nice. Pewnie w tunelach się zespie, nie? Nie? Jednak nie. Pum. Biegnij! Biegnij, jeśli ci życie miłe, biegnij! Biegnij! Siema. Tak, tak, dobry pomysł. Uuu! Chcesz jeszcze? Oj, kurde. Ty mały. O ty mały. Powiedzmy tak po prostu. Koniec. Uuu, krwawienie. Koniec? Dwa razy go załatwiłem tylko. Nie. Tak, dwa razy. Myślałem, że to początek jego rozgrywki, ale jednak nie. Zastanawiam się, kiedy ktoś do mnie napisze z bólem dupy, że przegrał. Ej, miałem przecież sprawdzić tego YouTube'a. Ej! Włączyło mi grę! Halo. <laughs> Pierwszy film! I do not recommend Deathloop. Oho, w opisie od razu reklama. To już widzimy, na jakim poziomie jest ten youtuber. Dobra, ten znowu się tłucze. Co? Heritage Gun. Niewidzialność. No tam był! Ale go zgubiłem, bo mnie zlagowało. Tu jest, nie? No, tu jest. Kurde, rusz to... Rusz ten zad! Dobra, padł. Kurde, boję się skakać po tych dachach, bo... Co, będziesz uciekał, nie? Tak, zdecydowanie tam jest Colt, tak. On wcale mi nie hakuje anteny, nie. Dobra. Okej. I teraz uciekamy. Uuu, on też ma jakiś bum bum, ale umarł. Prawda? No. Fallen Hanna. <laughs> Dosłownie Fallen. No czekajcie. Nie wiem, jak można od razu reklamować w samym opisie.
This video is
Oho.
brought to you by
Reklamy, reklamy, reklamy. Czekaj. Learn to play LOL. Nie no, LOL to jest stare. Lmao. Tak dla beki. Okej, tutaj jakiś chłop kolekcjonuje achievementy. To nawet nie jest Deathloop. Tu gra roku. To jest jakiś Juliana Sturm. Ty dopiero teraz grasz Juliano na 42 odcinku? To będzie mój chyba 37. I mam... Czekaj, ile? 64 tysiące punktów. Tu jakiś Hinol.
Multiplayer. To jakiś chłop tryharduje, ale wyświetlenia strasznie małe. A, tu też wyświetlenia strasznie małe, czyli tak właściwie jedynie jacyś więksi youtuberzy. Ten Mental Fox i ten Pineapple, jak to? Ananas. No i ja! Też z małymi wyświetleniami jak cholera. Deathloop, brak wyświetleń, czekaj, to już masz jedno. Nie, ten Mental to jest 137 wyświetleń, a ja przeczytałem 137 tysięcy. Przy szóstej pozycji już są prawie zerowe wyświetlenia. Przy 11 już jest brak. Tu 13 również brak. Tu jest recenzja. Strasznie dużo recenzji, a gameplay tak malutko. Mi też się powoli nudzi, bo większość rozgrywek wygląda w ten sposób, jakby po prostu ja się tylko śmieję z ludzi, ale już coraz mniej chce mi się śmiać, bo coraz bardziej przywykam do tego, że nikt nie umie grać absolutnie. No i te wszystkie błędy, niedoskonałości, lagi, zbagowane mechaniki, masakra. Nie wiem, wkrótce pewnie będę robił jakąś przerwę od Deathloopa i nawet mam ciekawą serię w zamian. No poważnie, o tym mówię! Róż to dupsko! Aha. Aha. O! Nice. Okej, oni już go szukają, on tu już gdzieś był. Był tu. On ma niewidzialność chyba, tak mi się wydaje, że to słyszałem. Zdecydowanie, jest tu. Tu dokładnie. Umarł? Nie. Poważnie? Coiled Snake?
Właśnie widzę!
No.
Nie ukryjesz się!
Na pewno nie przede mną. No poważnie w słup strzeliłem! Co jest? Nie trafiłem? Dobra, naładuj to, co? Przydałoby się. Dobra, hop, pum. Jesteś tu gdzieś? Tu? Nie no, gdzie ty spadłeś? I czemu tak późno? Okej, tu poleciał. Ja go na pewno podrzuciłem w ogóle? Ale on speedrunuje, ale on ma mnie w poważaniu. No chodź tu! <laughs> Nawet eternalista się wkurza na gościa. Elo, elo, elo. Myślisz, że jesteś niewidoczny?
Poważnie? Masz po dupie. Gdzie? Tam. Gdzieś tu się wyłączył. Tu gdzieś się włączył. Tam się wyłączył. Tu gdzieś się włączył. Czy to tu? Maczeta. Ej, to był błąd. No rusz się, Jezu Chryste. Ała! Mam dość. Mam dość. Kiedyś robiłem po dwa odcinki z Deathloopa naraz, aczkolwiek teraz jakby, no już po jednym jestem dosyć zmęczony tą grą. Czy ty chcesz skończyć jako omlet? Czy przynajmniej naleśnik, czy cokolwiek? Czy ty tutaj poszedłeś? Nawet nie zobaczę. Dobra, tu jest obminowane, więc wątpię, żeby chłop dał radę tędy przejść. Dobra. Pal gumę! Co ty? Właśnie tak. O! Shaped Whisper. W sumie ładnie, ładny nick. Męczy mnie ta gra coraz bardziej. Znaczy jakby to w sumie była całkiem ciekawa rozgrywka. Nie był aż taki zły. Tam miałem jeden moment taki niepewności, że mogłem umrzeć, ale lagi nie utrudniły mi za bardzo rozgrywki. Nie wpłynęły za bardzo na wynik meczu. Oprócz tego, że jakby spowalniały mnie, ale jest to denerwujące? Jak 5 razy w to samo miejsce się cofa? Dobra, także w tym odcinku tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia i siemka.